WNM, wszystko na miejscu, siema. Jerry, WNM, wszystko na miejscu, dzisiaj gramy. Zioło zapalimy i się kurwa zrelaksujemy. Yo, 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 yo. Jeden robi z gęby dupę, drugi myśli, żeby mieć muzykę w dłoni, trzeci wyjeżdża, bawi się życiem schludnie, czwarty co? By tu zajebać komuś, bo ma głodne dziecko z matką w domu. Piąty jara zamienia wszystko w jedno, zamienia się punkt widzenia i patrzy, żeby cię wyjebać. WNM nie dla pieniędzy, nie dla zysku, dla dystansu do siebie, żeby nie mieć kajdanek na dłoniach. Czasem muzyka ratuje od dna, lecz punkt widzenia, bo zajebiściu Rysiu włączył zajawkę, napisał zajebistą zwrotkę, no to beat miazga rozpierdalam. Muzyka jak arytmia serca, nie ćpanie, a trening, żeby nie bać się lipy. Kocham rap, nagrania, pasę jak zacząłem, nie żałuję, cześć, siema, braciszku, siostro, koleżanko, kolego, muzyka tętnem rodzina będzie na pierwszym miejscu, bo rap najlepszy przekaz, wszystko na miejscu, progres, mikrofon, nagrania, nie żałuję żadnej chwili spędzonej w rapie, tyle scena, marzenia rapera, budzę się z rana, czasem myślę, żeby się zapaść, dawaj fita, pierwsza płyta, lecz to piękne, bezbłędne, legenda magik, jak to się robi, tu rymy, tu każdy chłopak chciałby być taki jak on, nie bez żartu, bez żadnego poklasku, wsparcie w bliskich, czasem parkiet śliski, zbierają odciski, a ty mówisz przestań, diabeł się śmieje w ryj, błędy są i będą, tak jak życie jest kureskie, kto przyjacielem, kto pozerem, chciałby być na szczycie, zwykły szary chłopak, czasem podarte ciuchy, czasem różne inne sprawy, rap nie dla konfidenta, płyta i koniec wersa, z fartem, no i siema, synonim patrzę, życie układanka, puzzle droga, kręta poezja, muzyka, powiedz na pewno masz tak, że już dobija cię życie, głowa do góry, smutek, żal, cierpienie znajomi na pół gwizdka, kobieta, rodzina, stres, depresja, życie to cisza przed burzą, trzeba walczyć prawie o wszystko, płyta solo z fitem, z freestylem, rap czy na błędach, życie, by być lepszym człowiekiem, psychika już siada od tego syfu, patologia, krzyki, wrzaski, to proste słowa, lecz nigdy do złego, do dobrego wszystko, ludzie zobaczą hajs, zniszczą cię, potraktują jak zabawkę, jebać będę, sobą walczę o to mocno, a fałszywych za drzwi to moja ostoja, nikt z butami niech się nie wpierdala, puzzle układanka, wszystko na miejscu rozpierdalam, no i Jerry już kurwa tutaj napisał tą zwrotkę, kurwa lecisz sobie tutaj gładko jak po kurwa kruchym lodzie, lecę sobie cały czas, nawijam, to bym zamienił to w rap, może freestyle to teraz z głowy leci sobie podświadomość, patologia, lecę sobie tutaj kurwa czasem co dnia.
A ja w ręce, co kurwa mam? Tekst jak spowiedź, leci jakiś cham, no to szybko prosty, nie chcę tutaj kurwa forsy, ani propsy wasze wyjebane mam, siedzę sobie na klatce z bratem na freestylu, lecę tutaj cały czas, wyjebane mam na ten jebany parszywy świat, zobacz jaki brat tu jest, kiedy jesteś w stresie, no to pomoże, ja wiem jak jest, chociaż życie zmieniło mnie, parę lat w ośrodku, mordo wiem jak to jest pięć, kiedy chęć masz tu na blanta znów, nie ma stary aż kurwa brak jebanych słów, teraz Rysiu WNU znów rozpierdala, teraz wjeżdża Jerry, wypierdalaj stąd.
Blunt, kurwa, lecę sobie, kurwa, na tutaj freestyle ziomek. Jest zajebiście, kurwa, spowiedź, bo jest zajebiście, patrzę na to wszystko, kurwa, jebany konfident, kurwa, się sprzedał. Teraz lecę sobie na tym bicie, mam wyjebane, kurwa, zapisuję na kartce, że życie, bracie, jest tutaj, tutaj, na kurwa, na spontanie, tutaj lecimy sobie, kurwa, tutaj z bratem. Wezmę se, kurwa, browara przechylę, teraz patrzę na to wszystko, kurwa, no i się nie chylę, bo fifkę se, kurwa, zajaram, wezmę se wiadro, no i kurwa, tutaj lecą te rymy, bo jest zajebiście, bez żadnej przyczyny, lecimy, kurwa, tutaj, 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 tutaj.
Tutaj lecimy, to my, skurwysyny, bez charakteru. Nie mów tak kurwa czemu, bo długi mamy, no i co kurwa ziomek z tego? Wyjebane mam, możesz mnie zbić kolego, ale tutaj nie wstaniesz jednak kurwa ty, bo poleci twój ryj, szybki prosty, teraz krosty wycisnął ci się tutaj same. Ja z Pawełkiem na zawsze mam kurwa sztamę, teraz tutaj pamiętane jak nawijaliśmy, teraz zajebiście wychowani na ulicy, teraz ten proroczy, teraz spełnia się tu znów. Wyjebane mam, bo to jest klip WNU, kiedy patrzy Bóg, nie masz siły na to stanąć. Wyjebane mam, mogę powiedzieć to samo, kiedy życie na dno, ściąga tutaj na dno. Wyjebane mam, wjebałem się tu w bagno.
Lewy, prawy, podbródkowy, lecę na tutaj, tutaj na ulicy, jest zajebiście tutaj, bracie. Tutaj lecę sobie, kurwa, tutaj na spontanie, bo patrzysz na mnie, a ja zawijam fajnie, bo wezmę se, skręcę, kurwa, bletę, jest zajebiście, kurwa, to uliczny, kurwa, werset, tutaj lecę sobie na patencie, tutaj ziomek, jest zajebiście, kurwa, tutaj, tutaj z bratem, bo patrzę na to wszystko, kurwa, się przytłacza, patrzę polityka, kurwa, tutaj ludzi zakłada, kurwa, zakład karny, lecę sobie na spontanie, bo patrzę na to wszystko, kurwa, jest coraz JP, kurwa, na, kurwa, tutaj murach, jest zajebiście, kurwa, freestyluję, kurwa, tutaj jak z nut, bo podświadomość, patologia, lecę sobie, ziomek, kurwa, tutaj co dnia.
Na ulicy, wiesz co to znaczy, teraz prawdziwi, z tobą kamraci. Wyjebane gram w kieszeni, otwiera się sam, teraz lecę na freestyle, no i wyjebane mam jakiś cham, się znów spruje, szybko na ulicy łeb, kurwa wyląduje. Taki czas, patologia, w głowie tutaj siedzi, zobacz, patrzą kurwa, skarżą się sąsiedzi, że muzyka napierdala sobie, wyjebane mam, bo jestem kurwa człowiek.
Dobrze. A kurwa!